Siemanko! Chciałem podziękować wszystkim wspierającym, bo to dzięki wam stać mnie czasami, żeby dokupić po prostu jakieś bonusowe kosteczki, bonusową pirotechnikę, żeby wam nagrać. Grosik do grosika i zawsze coś tam się uciuła. Odcinek dla wspierających pewnie za pół roku będzie publiczny, ale ci, co wspierają, to mają po prostu takie e, bonusy. Dwie dzisiaj takie kosteczki z Biedroneczki, Beautiful Show oraz Light Fire. Wybaczcie, że tak nagrywam, a nie inaczej, ale nie chciałem się po prostu brać statywu, a tam obok kaczorek nagrywa. Jeśli chodzi o Beautiful Show, mamy tutaj tak, gramatura tej wyrzutni jest to trzysta dwanaście przecinek pięć grama, czyli dość dobrze. Klasa F dwa, dwadzieścia pięć strzałów. Ląd tylko pod... A, jest i rezerwowy, to się szanuje, to się szanuje. I zauważyłem, Hestia dla Biedronki ma białe szaty. Hestia dla innych dyskontów ma po prostu inne kolorowe. Może specjalnie dla Biedronki dają ląd rezerwowy i to się szanuje. Kaliber dwadzieścia sześć milimetrów, czterdzieści metrów wysokość strzelania, czyli dość wysoko, czas strzelania trzydzieści sekund. Cena sześćdziesiąt złotych. Druga wyrzutnia jest to Light Fire. Taka nieduża dziewiętnasteczka. Ląd tylko podstawowy, rezerwowego nie widzę. Kaliber dwadzieścia sześć milimetrów, gramatura tej wyrzutni dwieście trzydzieści trzy przecinek siedem. Tutaj macie kod produktu tej wyrzutni. Cena pięć dyszek w Biedronce, czyli niby dużo, niby mało, ale zobaczymy. Tutaj jeśli chodzi o kod produktu, to jest taki. Więc już Was nie będę męczył i truł. Widzimy się, jak te wyrzutnie wypadają. Jeszcze raz podziękowania dla wszystkich wspierających, którzy mnie oglądają.
Oświeć się.
Odcinek dla wspierających. Odpalaj, Kaziu. Dziewiętnastkę najpierw. Nie uciekaj, bo to tu wiesz, jakie to jest. Ale zimno jest, człowieku.
To to za...
O! O! Ładne efekty. Głośna.
O, ładny kolor.
Ładna.
Ale to... O, ten ładny.
To taki róż jest.
No, no, no.
Magneta.
Tylko jakby...
Ładna.
Fajno, fajno. I finał? Fajna. Naprawdę fajna.
Dawaj, Kaziu, teraz tą drugą. Odległość jest niecałe czterdzieści metrów, trzydzieści, czterdzieści. Dzisiaj nagrywam po prostu gdzie indziej. Teraz leci dwudziestka piątka.
Naprawdę fajna. Młodzie, młodzieżowa taka.
<coughs> Ale zimno. No, dawaj, Kaźmierz.
Ja jestem królem rapu.
Całkiem fajna. Ja jestem królem rapu. Będziemy mieli dobrą, fajną drogę powrotną.
Słabsza jest, jeśli chodzi o huk.
Ale długo migo, migotanie się dłużej utrzymuje.
Tak.
Zobacz, dłu, dłuższe migotanie. No, to już słabiej.
Słabsza jest.
Tak. Jeśli chodzi o migotanie, to lepszy efekt. O. No, finał ładny.
Finał fajny. Eee, a więc tak, <clears throat> pierwsza wyrzutnia zrobiła na mnie wow, tylko muszę zobaczyć, jaka cena i jaki kaliber. Bo pierwsza wyrzutnia wypadła fajnie. Druga wyrzutnia wypadła gorzej w przeciwieństwie do pierwszej. Eee, cena za pierwszą? pięć dych, to jest bardzo dobra cena. Druga sześćdziesiąt złotych, no okej. Ta miała kaliber dwadzieścia sześć i ta miała dwadzieścia sześć. To mieliście tak dwa takie same kalibry.
Ale ta, ta druga to tak tyk, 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 nie?
Eee, dwa takie same kalibry, ale Light Fire lepiej wypada z Biedry.
Seriami.
Lepiej wypadła. Tej dałbym takie, kurwa ci powiem osiem, a tej dałbym takie siedem.
No, fajne.
A ty, kaczak?
No, bez kitu, ta, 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 ta była lepsza. O tej ja daję tej, um, daję tej za te dwa fajne efekty, które mi się podobały.
No.
I że długo migot, migotanie się utrzymywało. Daję jej osiem z plusem, a tej daję siedem z plusem, bo miała też długi efekt migotania.
Dobra. A ty, Kaziu?
No tak samo, no.
No dobra, to trzymajcie się i dziękuję za wsparcie. Na razie.